Witam wszystkich. Dzisiaj porozmawiamy o modzie, ale nie byle jakiej modzie. Yves Saint Laurent, kwiaty, elegancja i ogrody. Mamy wystawę The Flowers of Yves Saint Laurent, która potrwa od 20 września 2024 do 4 maja 2025. Czyli mamy prawie pół roku, żeby ogarnąć, co Yves miał z tymi kwiatami. To połączenie ogrodu z haute couture, tylko zamiast ziemi i konewki mamy jedwab i tiul. Zapraszam na wystawę.
Prace nad nową wystawą były prawdziwym wyzwaniem.
It was a real challenge to work on something very specific, much more tying into his own library, much more private story.
To było prawdziwe wyzwanie, ponieważ pracowaliśmy nad czymś bardzo specyficznym, bardziej osobistym, opartym na jego prywatnej bibliotece i twórczości. Jak wiadomo, kwiaty były mocno związane z literaturą, malarstwem i poezją.
As you know, Laurent was really into literature.
Chcieliśmy odnaleźć najbardziej prywatne elementy, które mogłyby odzwierciedlać jego twórczość. Efekt tej wystawy to współpraca z muzeum w Marrakeszu.
It was the first time, I think, those two museums worked on the same project.
To był pierwszy raz, kiedy muzeum w Marrakeszu współpracowało przy takim projekcie.
So we worked on it as it was chapters.
Pracowaliśmy nad nim w dwóch rozdziałach. Pierwszy rozdział miał miejsce w Marrakeszu, gdzie skupiliśmy się bardziej na poetyckich aspektach jego pracy.
The first one is in Marrakesh, and we much more into the poetic aspect of his work.
Natomiast tutaj, w Paryżu, koncentrujemy się bardziej na jego prywatnym studio, tworząc intymną atmosferę.
And here in Paris, it's much more
Wystawa podkreśla również inne elementy.
in the 60s, when Pierre Bergé and Yves Saint Laurent discovered Morocco,
W latach 60., kiedy odkrył Maroko, było to dla niego miejsce, gdzie mógł marzyć i tworzyć.
Marrakech was a place, place where Yves Saint Laurent to stay to work.
Każdego roku spędzał tam miesiąc, czerpiąc inspirację z natury. Żył w magicznym ogrodzie, co miało ogromny wpływ na jego twórczość.
Each year he spent
Jak na przykład jego osobisty związek z naturą.
This is an idea from Elsa Johnson,
Pomysł wyszedł od Johna, dyrektora fundacji Yves Saint Laurent.
of Yves Saint Laurent. And she always worked on this idea to do some link with artistic
Od dawna pracował nad połączeniem sztuki, malarstwa i fotografii z modą. Zaprosił tego artystę, by współpracował z kolekcją, co stworzyło dialog między strojami a obrazami.
painters or photographers. And she really invited this painter to play with the collection, create some dialogue between garments and
Prace współczesnych twórców uzupełniały temat wystawy. Są też rzeczy, które wcześniej nigdzie nie były pokazane.
Yes, I would say in the first room dedicated to there's one
Tak, w pierwszej sali poświęconej ogrodowi jest czarna sukienka z haftem, wykonana w całości z tkanin. Ta sukienka pochodzi z kolekcji z 1974 roku. Jest też strój śniadaniowy, piżama z kolekcji z 1962 roku, który został odkryty podczas naszych badań.
discovered it first one
Sukienka z pierwszej kolekcji z 1962 roku była noszona przez Jacqueline, jedną z pierwszych klientek Yves Saint Laurent, i przekazana muzeum.
black dress by Jacqueline.
Dziękuję bardzo, że byliście ze mną tutaj na wystawie Yves Saint Laurent w Paryżu. Dla PepeTV z Paryża Maria Płonka.
Dziękujemy za obejrzenie naszego filmu. Jeśli spodobała Ci się ta treść, zostaw łapkę w górę. To dla nas bardzo ważne. Nie zapomnij również udostępnić tego filmu znajomym, może on również ich zainteresować. A jeśli chcesz być na bieżąco z naszymi najnowszymi materiałami, subskrybuj nasz kanał i kliknij dzwoneczek, aby otrzymywać powiadomienia o nowych filmach. Dzięki temu nie przegapisz żadnej z naszych wartościowych treści. Do zobaczenia w kolejnym materiale.